Państwo doskonale wiedzą, aura nie pozwoliła wtedy na rozegranie tego spotkania. Dziś pogoda dobra, tor bardzo dobrze przygotowany, obie drużyny już w komplecie przy prezentacji i powiedzmy, jacy zawodnicy dziś tutaj na rybnickim torze walczyć będą w tym bardzo ciekawie zapowiadającym się pojedynku. Drużynę zielonogórską do prezentacji przyprowadził trener i kierownik zarazem drużyny Z K Z Polmos Beram Jan Grabowski. Z numerem pierwszym w drużynie zielonogórskiej kapitan drużyny Andrzej Huszcza. Z numerem drugim zawodnik, który bardzo dobrze zaprezentował się niedawno w niedzielę w meczu z K K Z-em Krosno Tomasz Kruk. Z numerem trzecim zielonogórski Stranieri Tatar Rif Said Gariejew. Z numerem czwartym Jarosław Szymkowiak. Z numerem piątym zobaczymy dziś Sławomira Dudka. Z zawodnikami młodzieżowymi w drużynie zielonogórskiej będą z numerem szóstym starszy z braci Kłopotów Dariusz i z numerem siódmym Grzegorz Walasek. Zawodnikiem rezerwowym jest ten, który po raz trzeci prezentuje się po zdobyciu licencji żużlowej na torze. Pierwszy raz na wyjeździe Grzegorz Kłopot. I drużyna rybnickiego R K M-u z numerem pierwszym Anglik w barwach rybnickiego zespołu, który znakomicie zaprezentował się w meczu wyjazdowym drużyny rybnickiej przegranym w niedzielę z G K M-em Grudziądz trzydzieści pięć do pięćdziesięciu czterech, Martin Dugard. On z numerem dziewiątym, z numerem dziesiątym zawodnik, który miał, doznał kontuzji w niedzielę, jednak nie okazała się ona tak groźna, jak informowano w tygodniku żużlowym, czy też w wielu periodykach sportowych. Eugeniusz Tudzież z obolałą nogą, ale wystartuje. Z numerem jedenastym Dariusz Fligert, z numerem dwunastym zobaczymy Andrzeja Musiolika, z numerem trzynastym Marka Fojcika, z numerem czternastym najjaśniejszy punkt polskiej części zespołu R K M-u w Grudziądzu w meczu w niedzielę Krzysztof Mrowiec, z numerem piętnastym Eugeniusz Sosna, Sosna to dwóch zawodników młodzieżowych, a stawkę drużyny rybnickiej uzupełnia Mariusz Węgrzych, który w tym samym czasie co Grzegorz Kłopot w drużynie zielonogórskiej uzyskał licencję. Ten zawodnik ma szesnaście lat i oczywiście może zastąpić każdego młodzieżowca w swojej drużynie. Tak więc znamy już składy, zapowiadają się nie lada emocje tutaj na stadionie R K M-u Rybnik.